Witajcie, kochani. Jest godzina dwudziesta gdzieś, a ja na spacerku. Tomaszek jedzie samochodem, Maja sobie idzie, ja też sobie spaceruję. No możesz szybciej jechać. A to jednak człowiek się dotlenia, jednak człowiek się lepiej czuje potem w nocy. I też próbuję kondycję łapać, bo jednak przez to, że człowiek siedzi prawie ten cały rok, słuchajcie, w domu, to w tym domu też się dostaje głupawki, nie? Jakby nie patrząc. A śnieżek dzisiaj znowu pada sobie, jest ślisko. Nie wiem, czy cokolwiek widać. Pole, Białołęka biała, ośnieżona. Bardzo ładnie jest. Także, jak widzicie,
Spam. To może słowowić telefon.
zawsze może być ładnie, jeżeli my nastawimy się psychicznie, że jest ładnie, prawda? Kochani, ja widzę, że dużo ludzi teraz dostaje depresji, stresu. To ja was gorąco chciałbym zaprosić przy okazji na takie strony jak właśnie Paulik, Ania Biełowicz, e, nawet tutaj bym powiedział jeszcze e, Paweł Sokół, bo naprawdę się do troszeczkę tak psychicznie się nastawicie, bo no można w tym wszystkim zwariować, nie? Można. No. A my jedziemy z Lidla do domku, słuchajcie, uwielbiam w ogóle Lidla, ma mają fajną muzyczkę, fajna atmosfera jest tutaj na Białołęce w Lidlu i muszę powiedzieć, że bardzo mili ludzie, e, tacy z klasą, tacy w ogóle przesympatyczni i e, zawsze jak jestem w Lidlu, a Tomek gdzieś tam mnie zostawi na chwilkę, odejdzie, zawsze ktoś podchodzi się pyta, czy może mi pomóc, czy yy, czymś wybrać, czy gdzieś podprowadzić. Bardzo fajna atmosfera. E, no. No i wracam do domku, bo robimy naleśniczki z bitą śmietaną, z twarożkiem, z jabłkami. No, także trochę osłody życia. No, to co włączasz? No jedź, jedź, jedź. Możesz szybko, szybciej jechać. Nawet mi się... O! O, zobacz, ja mogę sobie... Patrzcie, jak wymyśliłem niewidomy. Ja teraz sobie tak jakby kusuję, można powiedzieć. A Tomasz sobie normalnie jedzie. O, to nie jest wcale głupi pomysł, powiem szczerze. Właśnie taka forma sportu. Także ja was zachęcam do sportu. Dla kanału nie, za szybko już. Oła, już za szybko. Aż mnie zapiekło.
Aż mnie zapiekło, cwaniaczku. Już raz przesadziłeś. Zapiekło mnie w tych, w, wzdłuż piszczeli. Ała. Nie, nie, nie przesadziłeś. Dobra. Siadłem do samochodu. Poczekajcie. O, jeszcze. O. Mogłem jeszcze biec. Iść raczej truchcikiem, ale przez to, że przesadziłeś, to mi teraz pieczą nogi. No. I w ten sposób można sobie coś zerwać. No.
Już jest ciemno, więc...
Wiem. Fajna piosenka.
Moment nigdy nie ten, na świata koniec. A co jeżeli się obudzę sam?
Co jeżeli się obudzę sam, też świat może być piękny, a Betkę się pozytywnie obudzić. No, ja was pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiamy, pa!
Zatrzymaj nagrywanie.